Dzień dobry, witam Cię w lekcji jedenastej, czyli w tej lekcji pobawimy się trochę danymi z, i z S Q L Grida i spróbujemy trochę mm, zdynamizować sobie ten widok. Mm, pierwsze co, musimy mieć na przykład właściwość podmiany S Q L Query, żeby wystawić na przykład kontrolkę S Q L-ową na ekran i w momencie, kiedy ktoś klika, zmieniać to, co się wyświetla w środku. No bo bez sensu wyświetlać piętnaście gridów, skoro można wyświetlić jednego i dynamicznie podmieniać, co tam się jest wyświetlane. Więc my pierwsze co będziemy chcieli podmienić S Q L Query, czyli aktualnie mm, baza danych zaczytała się cała, czyli na przykład mam tutaj osiemnaście pozycji, a w momencie, kiedy będę chciał kliknąć jakiś tam przycisk, będę chciał zmniejszyć albo wyłuskać wyłącznie jakie, jakiś mm, wiersz, który ma dane ustawienia. Czyli pierwsze co, zmienimy sobie query i w tym query będziemy musieli sobie to troszkę zmodyfikować. Dobra, czyli mamy tak, w kontrolce mamy S Q L query, mamy select wszystko from table one i mamy object name net grid. I teraz w właściwości press left mamy V B S action i w tym V B S action będziemy po prostu definiować. Czyli pierwsze co musimy mieć object. Ten obiekt będzie po prostu podłączony do tego obiektu S Q L-owego, który się wyświetla na ekranie i my ten screen item po prostu zaczytamy po nazwie. Pierwsze co, musimy też przypisać do tego obiektu, który sobie zdefiniowaliśmy, że to właśnie będzie ten screen item net grid. I teraz na podstawie tego object S Q L grid możemy zadać mu S Q L query. On nie jest tutaj podświetlany, ta właściwość nie jest dostępna jako podgląd, jest za to opisana w dokumentacji, takiej mini dokumentacji poniżej filmu, gdzie masz wyłuskane te właściwości, które są dostępne z tej kontrolki. I w tym miejscu po prostu podajemy stringa. Ten string po prostu jest selectem o odpowiednich parametrach. Ja na przykład zrobię, że wybiorę wszystko z tabeli pierwszej, ale tylko wyświetlę dane, których I D jest na przykład mniejsze od dziesięciu. Widzę tutaj, że mam od jeden do osiemnastu I D, więc spokojnie powinno mi to zadziałać. I teraz ważna rzecz, musimy dodać jeszcze object S Q L Grid i mamy właściwość refresh. Ona jest specjalnie wyciągnięta na osobny parametr po to, żebyśmy mogli kontrolować, kiedy my ten widok chcemy odświeżyć, a kiedy nie. Czyli widać osiemnaście teraz, mamy osiemnaście I D wyświetlanych z bazy danych. Teraz jeżeli damy ten klik, no to mamy tylko od jeden do dziewięciu, no bo daliśmy wyświetl mi wszystkie, których I D jest mniejsze od dziesięciu.
Dobra, czyli tutaj jest w porządku. I teraz na przykład gdybyśmy zmienili, gdzie I D będzie większe od dziesięciu, wtedy będzie również inny ten widok. Robimy klik, czyli mamy osiemnaście, robimy klik i teraz od jedenastu do osiemnastu nam się wyświetla na naszym S Q L Gridzie. Dobra, czyli to taka pierwsza, najważniejsza rzecz, czyli mamy dane zebrane w naszej tabeli, w naszej bazie danych i chcemy po prostu tą tabelę wyświetlić w runtime, która będzie wyświetlać czy to jakieś operacje użytkownika, czy to jakąś produkcję, która danego dnia przebiega i jeszcze milion innych rzeczy. Tu tylko nasza inwencja jest ograniczeniem. Drugi, drugi button na przykład mógłby być, że chcemy operator, jeżeli kliknie na S Q L Grida, widzimy, że się zaświeca, da, dany wiersz się jakby podświetla. Klikamy i widać, że ten wiersz się zaświeca, zaświeca, jest, jest w porządku. A teraz chcemy, żeby właśnie ten zaświecony wiersz wyciągnąć jako zestaw danych. Czyli my chcemy te dane z S Q L Grida odczytać i na przykład byśmy mogli je spokojnie wysłać do sterownika. Po to, żeby na przykład wyciągnąć, mamy na przykład zestawy parametrów dla silników, dla, nie wiem, produkcji i możemy na tej podstawie sobie na przykład wyciągnąć dane i zrobić przycisk wyślij do sterownika, dzięki czemu robimy fajną funkcjonalność, która nam na pewno niejednokrotnie pomoże. Dobra, czyli mamy właściwość get selected row i teraz sobie zróbmy jeszcze message boxa, żeby to wyświetlić. Nie chcę robić specjalnie tych I O fieldów na przykład na ekranie, żeby nie wydłużać tego filmu, ale wyświetlimy po prostu w message boxie. Ty już znasz podział z V B Scripcie, jak sobie to połączyć, czyli wybrał nam dziesięć user V B script slash description V B S, później data i parametry. Wszystko jest oczywiście po pośredniku, bo takie mamy ustawienia regionalne w naszym systemie. Jeżeli kliknę-, kliknęliśmy inne miejsce, no to mamy tutaj I D piąty i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze jedna właściwość, która też może nam się przydać. No bo czasem jest tak, że mamy na przykład mm, numer czegoś, numer produkcji, który jest, mm, powiedzmy zawsze inny, czyli każda produkcja wjeżdżająca do urządzenia ma swój unikalny numer i w sumie nas nie interesuje, co tam pięćdziesiąt parametrów po prawej stronie. Byłoby to uciążliwe za każdym razem wyciągać cały wiersz, skoro możemy wyświetlić lub wyciągnąć wyłącznie ten na przykład I D produkcyjny. I teraz jest jeszcze taka jedna właściwość, jest get selected cell i na tej podstawie można wyciągnąć na przykład sam I D.
Dzięki czemu ograniczamy pobranie danych i na przykład możemy pobrać z feedu, jeżeli mamy na przykład FIFO produkcyjne, czyli first in, first out i jakiś system zewnętrzny podłącza nam do bazy danych informację, co mamy aktualnie produkować i mamy na przykład listę produkcyjną, co operator powinien po kolei wyprodukować według na przykład I D, no to możemy zrobić tak, get cell by index, czyli teraz pobierze na przykład, jeżeli tu wpiszemy zero, to właśnie pobierze nam I D. Jeżeli tu by było zamiast I D, byłoby I D produkcyjne, na przykład jakiś tam numer jeden zero zero siedem dwa, bla bla bla, czyli zeskanowany jakiś kod, no to to również moglibyśmy wykorzystać, czyli mamy na przykład widok, co ma iść do produkcji, operator sobie klika na pozycję pierwszą, wyślij. I wtedy ten skrypt wybiera tą ostatnią, czy tą informację, która ma być wysłana i to wszystko wysyła automatycznie do na przykład sterownika do produkcji. Ok, czyli mamy get cell by index i to, to samo w sumie spróbujmy sobie wyświetlić. Czyli teraz będziemy klikać, wiersz się będzie nam zaświecał, jakby podświetlał, ale informacja będzie na przykład pięć. Czyli nie cały gdzieś tam wiersz, te wszystkie informacje, parametry i tak dalej, tylko na przykład wyciągamy sobie właściwość. Ok, teraz jedenaście i w zależności co tam klikamy, system z tego S Q L Grida będzie nam wyłuskiwał. Oczywiście to są tylko przykłady, przykłady jak sobie działać z tym S Q L Gridem w runtime, czyli mamy możliwość działania na S Q L Query, możemy wyłuskiwać dane wszystkie, na przykład parametry procesowe, ale też właśnie możemy gdzieś tam pojedyncze kolumny również wyciągać na podstawie indeksu. No i wydaje mi się, że tyle nam starczy, żeby już sobie coś móc zadziałać na praktycznym przykładzie związanym z czymś, co w SCADzie spotykamy. Dobra, czyli co? Jesteśmy gotowi, idźmy teraz do następnej lekcji, gdzie jeszcze bardziej zagłębimy się w temat właśnie S Q L-a, skryptów i tego właśnie grida. Dzięki i do zobaczenia.